Noc, kiedy meteoryt spadł, nasze życie zmieniło się na zawsze. Tej nocy staliśmy się bohaterami GooJitZu. Nasze ciała się przekształciły, a teraz mamy te niesamowite, rozciągliwe, miękkie, lepkie moce. Używamy naszych umiejętności walki GooJitZu, aby chronić świat przed siłami zła. To jest nasze przeznaczenie.
Lawa. Uderzenie.
Obserwuj ruch Blazagona.
Krio, wolne.
Dobrze walczysz, ale założę się, że nie spodziewałeś się. Cień! Dobrze! To ja! Umysł rozwalony, prawda?
O, wow! To jest straż! Co za niespodzianka! O, tak, nie.
O, kolego! Głupie, tanie kostiumy ninja!
Niesamowita drużyna sparingowa. Zorganizowanie zasadzki w przebraniu było unikalnym wyborem. Więc, Goalkeeper, jak myślisz, jak się rozwijają moi chłopcy?
Czy w końcu możemy zajrzeć do tej twojej tajnej super książki Go?
I nauczyć się, jak przekształcać się w najfajniejszych, świetnych wojowników w całym wszechświecie.
Och, przepraszam, ekipo, naprawdę nie patrzyłem. Możecie to zrobić jeszcze raz.
Słyszeliście go, oddziały! Od początku! Nie, Tygor, byłeś tam. Musisz zrobić swoją groźną minę.
O, hej! Mam też te świetne kostiumy kosmitów, które powinniśmy założyć.
Zamknij swoją wielką gębę i uderz kogoś. O, spójrzcie na tych przegranych. Tajemnica nieograniczonej mocy jest właśnie tam, w tej książce. I co oni z nią robią? Nic! Wkrótce supermoc Gu z tej książki będzie należeć do mnie, a spawacze przejmą to nędzne miasto i nazwą je Los. Lock Joles.
Jutro o tej porze będziemy bogami Goo. Bogowie! Go! Nie! Czekaj! Straże! Ha, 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 ha! Ha, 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 ha! Kocham cię! O! Czy mogę mieć przedmieście nazwane Viperville? A Scorpius, ty też mógłbyś mieć jedno. Nowe miasto Scorpius. Viper, gdybyś mógł mniej mówić, kiedy robię dramatyczny zły śmiech, byłoby świetnie.
Jesteśmy pod ogrodzeniami.
Wariują.
Zajmę się tym, Wolfpain. Thrash Pintaro ze mną, Tygor. Strzeż Gudzio!
Przyjąłem. Musik. Dzicy.
Chrupiąca opalenizna. Och, cieszę się, że was widzę.
Odejdźcie od niego, Wilders! Dobra, czy powiedziałem coś złego w obecnych czasach?
Zajmij się mięczakami. Dziwne. Popisy. Pokażę ci, jak to robię. Więc teraz się popisujemy.
Wolfpain! Zabierz stąd Gookipera.
Scorpius. Kiedyś byłeś fajny, stary. Mogę to naprawić. Wyciągnij swoje dziwolągi.
Nazywasz się teraz Rock Joe, co... Wolę skały zamiast mózgu.
Lawa! Zbiera! Dzięki, Joey. Chodź tu, proszę! Kici, kici! Radioaktywny! Smród! 10 uderzeń. Teraz!
Gdzie on jest? Gdzie jest Rockjaw?
Ten prehistoryczny skamielina chce książki Super Goo.
Hej! To nie należy do ciebie! Zgódźmy się nie zgadzać, Blazagon. Bezużyteczny. O, proszę. Nawet nie potrzebowałem Super Goo, żeby cię zmiażdżyć. W końcu! Moc Super Goo będzie moja. Absolutnie. Zdecydowanie moja. Wściekły Tain. Bardzo. Jeśli masz łom, piłę do metalu, młot, przecinarkę laserową, dynamit, przynieś mi wszystko teraz. To wszystko moja wina, chłopaki. Nie, to moja wina. Zawiodłem was wszystkich. Więc plan jest taki, żeby po prostu siedzieć na swoich kleistych pośladkach i się smucić. Nie! Nie! Ta walka się nie skończyła. Wstańcie! Jesteśmy bohaterami GooJitZu. Zostaliśmy pokonani, to prawda? Ale prawdziwa siła polega na tym, jak wykorzystujesz to, co ci dano. Kiedy robi się ciężko, twardzi zaczynają działać. Musi być ktoś, kto wie, gdzie znaleźć gdzieś kryjówkę Wildera.
Myślę, że wiem, gdzie możesz znaleźć pewnego śmierdzącego, książko kradnącego reptichario. Hej, bracie! Książko kradnący gad.
Moc Super Boom dosłownie. Jest w moim zasięgu i nie mogę się do tego dostać. To jest nie do przyjęcia. To jest tak proste. Jak? Go! Nie. Co to jest? Nie! Nie! Świetny rzut! Nauczyłeś się tego w małej lidze w weekend. Zniszcz ich!
To po prostu prawo dżungli. Jesteśmy drapieżnikami szczytowymi. Wszystko, wszyscy inni to pożywienie. Jesteśmy przeznaczeni do użycia supergoo, aby rządzić tą planetą. A jeśli nie dołączysz do nas, cóż, przypuszczam, że ty też jesteś pożywieniem. Moc GooJitZu.
Proszę, powiedz mi, kto mówi... Sobako! Supergoo! Kurwa! Chcesz dźgnąć? To nic. Kule!
Świetny ruch, Supagu, Blazagon!
Bramkarz? Małe wyznanie. Zajrzałem do książki, ale w ogóle jej nie zrozumiałem. Wyglądało to jak dziennik, szkicownik, zbiór memów. To wszystko powyższe? Bezcenne dla tych, którzy odkryli moc super goo. I bezużyteczne dla tych, którzy tego nie odkryli. Więc nie ma żadnej tajemnicy mocy super goo. Oczywiście, że jest, ale to nic, co można zapisać. To coś, co musisz znaleźć w sobie. Pomaga, gdy twoi najlepsi kumple są w niebezpieczeństwie. To jest gotowy na sparring, sesję. Moc GooJitZu! Co? Wracasz na kolejną lekcję bólu i porażki. Szkoła w sesji. Może wygrałeś bitwę, ale wojna dopiero się zaczyna. Nie wiem, co o tym sądzić, zębaku, ale wiem jedno. Czas na bitwę z Goop!
Bohaterowie GooJitZu Stretch Strikers. Ormitox, zły gość, atak, Blaze McCloak, dobry gość, rozciągnij się, zwycięskie selfie, Stretch Strikers sprzedawane oddzielnie.